Witajcie, kochani. Dzisiaj mam przyjemność poprowadzić kazanie, wygłosić. Jest mi bardzo miło, ale chciałem przeprosić za mój zachrypnięty głos. Niestety troszkę zdrowie, że tak powiem, szwankuje, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Pomódlmy się, zanim rozpoczniemy, żeby Pan nas pobłogosławił, prowadził w tym wszystkim. Panie Jezu, prosimy Cię, Boże Ojcze, abyś Ty strzegł naszych serc, Panie. Ja też proszę Cię, Boże Ojcze, abyś pokazywał mi, Panie, żebym po prostu mówił od Ciebie, Panie, a nie od siebie, Panie. My wyznajemy, Panie, że chcemy się uczyć, chcemy, Panie, się doskonalić, Panie, abyś Ty był z nas zadowolony. Amen. Kochani, dzisiaj będziemy mówić na temat pewnego problemu, który powstał w pierwszym kościele i zobaczymy, że ten problem w zasadzie pojawia się także i we współczesnym kościele. Więc postaramy się przyjrzeć, zobaczyć, na czym ten problem polegał, a potem postaramy się zobaczyć, co my możemy, czego się możemy nauczyć po prostu. Jakie wnioski możemy wyciągnąć, które pozwolą nam spojrzeć na pewne rzeczy, które się dzieją dzisiaj z troszkę innej perspektywy. Dlatego zachęcam teraz wszystkich nas, abyśmy otworzyli sobie w Dziejach Apostolskich. Dzieje Apostolskie 10:1.
Mateuszku, nie przeszkadzaj teraz.
Dzieje Apostolskie 10:1. I będziemy czytać od pierwszego wersetu do 28. To jest całkiem spory fragment. Także zachęcam Was, żebyście otworzyli swoje Biblię. Zachęcam Was, żebyście otworzyli i czytali razem ze mną. I teraz tak. A pewien mąż w Cezarei imieniem Korneliusz, setnik kohorty zwanej Italską, pobożny i bogobojny wraz z całym domem swoim, dając hołnie jałmużny ludowi i nieustannie modlący się do Boga, ujrzał wyraźnie w widzeniu za dnia około 9. godziny anioła Bożego, który przystąpił do niego i rzekł mu: Korneliuszu. Ten zaś strachem zdjęty utkwił w nim wzrok i rzekł: Co jest, Panie? I rzekł mu: Modlitwy twoje i jałmużny twoje jako ofiara dotarły przed oblicze Boże. Przeto poślij teraz mężów do Joppy i sprawdź niejakiego Szymona, którego nazywają Piotrem. Przebywa on w gościnie u niejakiego Szymona Grabarza, który ma dom nad morzem. A gdy odszedł anioł, który do niego mówił, przywołał dwóch domowników i pobożnego żołnierza wśród tych, którzy mu usługiwali.
Wyłożył im wszystko i posłał ich do Joppy. A nazajutrz, gdy oni byli w drodze i zbliżali się do miasta, wyszedł Piotr około godziny 6 na dach, aby się modlić. Potem poczuł głód i chciał jeść. Gdy zaś oni przyrządzali posiłek, przyszło nań zachwycenie i ujrzał otwarte niebo i zstępujący jakiś przedmiot, jakby wielkie lniane płótno, opuszczane za cztery rogi ku ziemi. Były w nim wszelkiego rodzaju czworonogi i płazy ziemi i ptactwo niebieskie. I odezwał się do niego głos: Wstań, Piotrze, zabijaj i jedz. Piotr zaś rzekł: Przenigdy, Panie, bo jeszcze nigdy nie jadłem nic skalanego i nieczystego. A głos znowu po raz wtóry do niego: Co Bóg oczyścił, ty nie miej za skalane. A stało się to po trzykroć, po czym przedmiot został wzięty do nieba. Podczas gdy Piotra dręczyła jeszcze niepewność, co mogło oznaczać widzenie, które miał, mężowie wysłani przez Korneliusza, dopytawszy się o dom Szymona, stanęli u bramy. I odezwawszy się, dowiadywali się, czy Szymon zwany Piotrem przebywa tam w gościnie. A gdy Piotr zastanawiał się jeszcze nad widzeniem, rzekł mu duch: Oto szukają cię trzej mężowie. Wstań przeto, zejdź i udaj się z nimi bez wahania, bo ja ich posłałem. Wtedy Piotr zszedł do mężów i rzekł: Jestem tym, którego szukacie. Co za przyczyna sprowadziła was tutaj? A oni rzekli: Setnik Korneliusz, mąż sprawiedliwy i bogobojny, cieszący się uznaniem całego narodu żydowskiego, otrzymał od Anioła Świętego polecenie, aby cię wezwać do swojego domu i posłuchać tego, co masz do powiedzenia. Poprosiwszy, aby wstąpili, udzielił im gościny. Nazajutrz zaś wysłał i poszedł z nimi, a niektórzy z braci Joppie towarzyszyli mu. Następnego dnia przybył do Cezarei. Korneliusz zaś, zwoławszy swoich krewnych i najbliższych przyjaciół, oczekiwał ich. A gdy Piotr miał wejść, Korneliusz wyszedł mu naprzeciw, padł do nóg i złożył mu pokłon. Piotr zaś podniósł go, mówiąc: Wstań, i ja jestem tylko człowiekiem. I rozmawiając z nim, wszedł i zastał wielu zgromadzonych. I rzekł do nich: Wy wiecie, że dla Żyda przestawanie z ludźmi innego plemienia lub odwiedzanie ich jest niezgodne z prawem. Lecz Bóg dał mi znak, żebym żadnego człowieka nie nazywał skalanym lub nieczystym. Kochani, my wiemy, nie będziemy teraz tego czytać, wiemy, co działo się dalej. Wiemy, że ludzie, którzy tam się zebrali, zostali ochrzczeni Duchem Świętym. I właściwie od tego momentu można powiedzieć, że zaczęła się ewangelizacja osób, które były uważane za pogan.
Także możemy powiedzieć, że w zasadzie w ten sposób Bóg pokazał Piotrowi, że poganie są również osobami, które są włączone do Królestwa Bożego i że im też trzeba głosić Ewangelię. I wtedy Ewangelia zaczęła się rozprzestrzeniać, zaczęła być głoszona w wielu miejscach. Ale powstał pewien problem, ponieważ z jednej strony Żydzi starali się przestrzegać zakonu mojżeszowego i ten zakon mojżeszowy im, tak jak czytaliśmy przed chwilą, zakazywał po prostu przebywania w towarzystwie osób, które uważali za pogan, a z drugiej strony no, chcieli głosić Słowo Boże. I tutaj trzeba by się oprzeć właśnie na tym objawieniu, które miał Piotr. I wiemy, że w Kościele z tego powodu był całe zebranie, zebrało się dosyć spore grono osób wierzących. Ten pierwszy kościół w takim sporym gronie się zebrał i zaczęli się zastanawiać, co mają zrobić. I postanowiono po prostu, że skoro Bóg działa pośród pogan, to oni nie mogą po prostu tego powstrzymać, że powinni przyjąć, że poganie też dostępują zbawienia. A też dali po prostu pewne zalecenie co do pogan. Aczkolwiek to nie spowodowało wcale, że w kościele, że w ówczesnym kościele nie było sporów z tym związanych. Dlatego otwórzmy sobie teraz list do Galatów, drugi rozdział, 11-14 werset i przeczytajmy, co się działo. List do Galatów, drugi rozdział. List do Galatów, drugi rozdział, od 11 do 14 wersetu. I czytamy tak. Momencik. Hanie, zadzwoń do Andera, powiedz mu, że ja robię transmisję, dobrze? Bo on mi SMS-y przysłał. A gdy przyszedł Kefas do Antiochii, przeciwstawiłem mu się otwarcie, bo też okazał się winnym. Zanim bowiem przyszli niektórzy od Jakuba, jadał razem z poganami. A gdy przyszli, usunął się i odłączył z obawy przed tymi, którzy byli obrzezani. A wraz z nim obłudnie postąpili również pozostali Żydzi, także i Barnaba dał się wciągnąć w ich obłudę. Ale gdy spostrzegłem, że nie postępują zgodnie z prawdą Ewangelii, powiedziałem do Kefasa wobec wszystkich: jeśli ty, będąc Żydem, po pogańsku żyjesz, a nie po żydowsku, czemu zmuszasz pogan żyć po żydowsku?
Widzimy więc tutaj, że w łonie pierwszego Kościoła panował swego rodzaju spór. Jak Żydzi mają postępować względem pogan? Jak Żydzi mają postępować względem ludzi, którzy z pogaństwa nawrócili się do Jezusa? Z jednej strony Piotr miał wyraźne objawienie, żeby nie nazywać tych ludzi nieczystymi, że może z nimi przebywać,
No zajęte. Nie mogę zadzwonić.
a z drugiej strony widzimy, że był spory opór w Kościele przeciwko takiemu postępowaniu. Że po prostu wiele osób wierzących uważało, że Żydzi nie powinni przebywać z poganami, nie powinni się z nimi bratać, że powinni po prostu przestrzegać prawa mojżeszowego, które zakazywało im spotykania się z poganami, które zakazywało im kontaktów z nimi, bliższych, wspólnego jadania razem i tak dalej. Także widzimy, że nawet w łonie tego pierwszego kościoła panowały swego rodzaju konflikty, panowały swego rodzaju spory. Nie dziwmy się więc, że również i dzisiaj zdarza się, że po prostu takie spory w naszym kościele panują, w tym kościele współczesnym. I że są różnego rodzaju poglądy, są różnego rodzaju opinie, są różnego rodzaju wypowiedzi, niektóre są radykalne, inne mniej radykalne. Tak było jak gdyby od początku. W tym przykładzie, który ja podałem, jest jak gdyby dwa dosyć silne trendy, prawda? Zobaczmy, spójrzmy, postawmy się jak gdyby w sytuacji, w której byli ówcześnie wierzący Żydzi. Z jednej strony mają prawo mojżeszowe, mają Stary Testament, którego się powinni trzymać i ten Stary Testament, to prawo mojżeszowe było spisane wiele lat wcześniej i Bóg wiele razy na wiele różnych sposobów potwierdzał i pokazywał, że On jest z tym prawem, że On chce, aby to prawo było przestrzegane. Widać wyraźnie też, że był drugi trend, gdzie na podstawie objawienia jednego człowieka Kościół musiał podjąć po prostu decyzję, czy będzie się bratał z poganami, czy nie. Także widzimy, że to jest naprawdę dosyć taka trudna sytuacja, bo o ile Piotr mógł być w jakimś stopniu pewny, że on miał takie widzenie i był jednym z filarów Kościoła, zresztą Chrystus tak go określał jako filar Kościoła, On jak gdyby był opiniotwórczy w tym kościele, który wtedy był. Ja mówię tutaj ogólnie o kościele, nie jako po prostu budynku, ale jako społeczności. W tym kościele on był opiniotwórczy. I na podstawie opinii tego człowieka inni musieli po prostu zmienić swoje postępowanie. Więc widzimy, że ta sytuacja naprawdę nie była łatwa. Ona była stosunkowo trudna. Być może wielu wierzących miało problem z tym, żeby przyjąć, że od tej pory ludzie, którzy są poganami, którzy się nawrócili, mają być traktowani tak samo jak wszyscy inni wierzący. Także to naprawdę nie była łatwa sytuacja, ale wierzę w to, że ci wszyscy, którzy angażowali się w służbę, widzieli, że Bóg po prostu działa wśród pogan. Zobaczmy więc teraz w zasadzie, jak, może inaczej, z dzisiejszej perspektywy, kiedy patrzymy na ten problem, to wydaje nam się, że tego problemu właściwie nie ma. My wszyscy jesteśmy ludźmi, którzy przez Żydów jak gdyby mogą być traktowani jako poganie, którzy się nawrócili do Jezusa Chrystusa, ale dziś z perspektywy czasu widzimy, że osób wierzących, wyznających Chrystusa jako swojego Pana, jest o wiele więcej pogan niż Żydów, którzy rzeczywiście się nawrócili, prawda? Dzisiaj osób wierzących, Kościół w zasadzie składa się głównie z pogan, którzy się nawrócili, patrząc z perspektywy tych pojęć, które żeśmy czytali przed chwilą. Czyli możemy powiedzieć, że tego problemu jak gdyby dzisiaj nie ma. My wiemy, że nie musimy przestrzegać prawa mojżeszowego, że nie musimy się stosować do tych wszystkich praw, że to jest jak gdyby dane Żydom i oni tych praw, jeśli chcą, mogą przestrzegać, jeśli nie, to nie muszą. Ale z naszej perspektywy tego problemu jakby nie ma. Zobaczmy więc jeszcze na przykład, jak postępował święty Paweł. Otwórzmy sobie w pierwszym liście do Koryntian, w 9 rozdziale i czytamy od 19 do 23 wersetu. I czytamy tak. Będąc wolnym wobec wszystkich, oddałem się w niewolę wszystkim, abym jak najwięcej ludzi pozyskał. I stałem się dla Żydów jako Żyd, aby Żydów pozyskać. Dla tych, którzy są pod zakonem, jakbym był pod zakonem, choć sam pod zakonem nie jestem, aby tych, którzy są pod zakonem, pozyskać. Dla tych, którzy są bez zakonu, jakbym był bez zakonu, chociaż nie jestem bez zakonu, lecz pod zakonem Chrystusowym, aby pozyskać tych, którzy są bez zakonu. Dla słabych stałem się słabym, aby słabych pozyskać, dla wszystkich stałem się wszystkim, żeby tak czy owak niektórych zbawić. A czynię to wszystko dla Ewangelii, aby uczestniczyć w jej zwiastowaniu. I jeszcze jeden fragment, który nawet mocniej jak gdyby potwierdza postawę Pawła. Otwórzmy sobie list do Galatów. Przepraszam, otwórzmy sobie Dzieje Apostolskie w 16 rozdziale, przepraszam. I podamy sobie przykład, jak to było stosowane. 16 rozdział od pierwszego do trzeciego wersetu Dzieje Apostolskie. Dotarł też do Darbe i do Listry, a był tam pewien uczeń imieniem Tymoteusz, syn Żydówki, która była wierząca, i ojca Greka.
Janek, nie włączaj tego.
Bracia z Listry i Ikonium wystawili mu dobre świadectwo. Paweł chciał, aby ten udał się z nim w drogę, to też wziąwszy go, obrzezał ze względu na Żydów, którzy mieszkali w owych okolicach. Wszyscy bowiem wiedzieli, że jego ojciec był Grekiem. A gdy przechodzili przez miasta, przekazywali im pozdrowienia powzięte przez apostołów i starszych w Jerozolimie, aby je zachowywali. I tak dalej. Zobaczcie, święty Paweł obrzezał Tymoteusza, ucznia, i pytanie brzmi, czemu go obrzezał? Czy obrzezał go, bo wierzył, że w ten sposób spełnia jakąś duchową służbę? Na pewno nie. Obrzezał go dlatego, ze względu na Żydów, prawda? Zobaczmy, do jakiego stopnia Paweł się posuwa tylko po to, żeby głosić Ewangelię, żeby głosić Słowo Boże, żeby mieć otwarte drzwi gdzieś. Obrzezuje drugiego człowieka, chociaż wie, że to nie ma żadnego znaczenia duchowego. Wie, że w zbawieniu to Tymoteuszowi w żaden sposób nie pomoże. Że ta obrzezka nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Natomiast obrzezuje go z tego względu, żeby otworzyć mu drzwi do głoszenia Ewangelii wśród Żydów. Kochani, słuchajcie, to jest naprawdę niesamowity przykład moim zdaniem, jak my powinniśmy postępować dzisiaj. W jaki sposób my powinniśmy postępować, co powinniśmy robić, aby mieć gdzieś otwarte drzwi. To się łączy z tym wersetem, który czytaliśmy przed chwilą w pierwszym liście do Koryntian.
Zobaczmy jeszcze raz. Będąc wolnym wobec wszystkich, oddałem się w niewolę wszystkim, abym jak najwięcej ludzi pozyskał. I stałem się dla Żydów jako Żyd, aby Żydów pozyskać. Innymi słowy, jeśli są jakieś rzeczy, które nie stoją w konflikcie z naszą wiarą, z pewnymi rzeczami, które my wyznajemy, to wierzę, że do pewnych spraw powinniśmy się stosować, jeśli chcemy po prostu z pewnymi ludźmi rozmawiać. Zobaczcie, żeby rozmawiać z Żydami, Żydzi nie chcieli przebywać w towarzystwie osób niewierzących. Żydzi nie chcieli przebywać wśród pogan. W związku z tym, ponieważ do tego zmuszało ich prawo mojżeszowe. Więc żeby z nimi przebywać, trzeba było stać się Żydem. Oczywiście, żeby stać się Żydem, to trzeba przestrzegać całego szeregu różnych przepisów, całego szeregu różnych rzeczy, ale jedną z takich rzeczy jest właśnie obrzezanie. Obrzezanie było takim znakiem, że ktoś jest wierzącym człowiekiem, że jest Żydem, przynajmniej w tamtym środowisku. Dlatego, jeżeli ktoś chciał głosić Ewangelię wśród Żydów, musiał się po prostu obrzezać. Dlatego też tak postąpiono z Tymoteuszem, po prostu został obrzezany. I to było tylko i wyłącznie ze względu na służbę. Z kolei wśród pogan to nie było zupełnie do niczego potrzebne. Ale pozyskać. Tu jest drugi ciekawy werset. Dla tych, którzy są bez zakonu, jakbym był bez zakonu, chociaż nie jestem bez zakonu Bożego, lecz pod zakonem Chrystusowym, prawda? To jest taka przenośnia. Co to znaczy być pod zakonem Chrystusowym? My wiemy, że nie ma czegoś takiego jak zakon Chrystusowy. My wiemy, że po prostu jest Pismo Święte i że my jesteśmy zobligowani, żeby tego Pisma Świętego przestrzegać, czyli Słowa Bożego, i w ten sposób należy rozumieć po prostu zakon Chrystusowy, prawda? To są po prostu pewne rzeczy ze Starego Testamentu, które jak wiemy wciąż nas obowiązują. Takie rzeczy jak nie cudzołóż, nie kradnij, nie zabijaj i tak dalej. Natomiast te wszystkie pozostałe, powiedzmy sobie, przepisy obyczajowe, one nas już nie obowiązują. I tu jest właśnie mowa o zakonie Chrystusowym. A więc jeśli coś nie jest objęte przez zakon Chrystusowy, to to są rzeczy, w których my powinniśmy postępować elastycznie, jeśli chcemy głosić Słowo Boże, prawda, wśród ludzi niewierzących.
Z kolei później jest napisane: dla słabych stałem się słabym, aby słabych pozyskać. Zobaczcie, to jest naprawdę też niesamowite. My, żeby wejść w jakieś środowisko, wierzę, że my po prostu musimy jak gdyby rozumieć tych ludzi. Żeby z jakimiś ludźmi rozmawiać, musimy mieć jak gdyby wspólny grunt. Dlatego Bóg czasami pozyskuje pewnych ludzi właśnie do głoszenia Ewangelii wśród osób z danego środowiska. Na przykład takim dobrym przykładem jest tutaj historia pewnego młodego chłopaka, który się nazywał Nicky Cruz. Dzisiaj to już jest oczywiście starszy człowiek, no, starszy dorosły człowiek, którego Bóg pozyskał jeszcze w młodym wieku. On był tam przywódcą gangu, nawrócił się pod wpływem głoszenia jednego z pastorów, Dawida Wilkersona konkretnie. I on się nawrócił i potem przez tego człowieka Bóg po prostu otworzył drzwi do wielu innych osób z jego środowiska, do tej młodzieży zbuntowanej w Nowym Jorku, która tam uczestniczyła w różnych gangach, których no, życie często było dosyć krótkie. Oni albo kończyli w więzieniu w wieku 20 paru lat, albo wręcz po prostu między sobą się zabijali, albo w jakiś inny sposób ginęli stosunkowo młodo. Bóg chciał dotrzeć do tych ludzi i otworzył właśnie do nich drzwi poprzez Nickiego Cruza. Także zobaczmy, kochani, stąd płynie nauka dla nas, w jaki sposób my powinniśmy głosić Słowo Boże, w jaki sposób my powinniśmy <coughs> działać dla szerzenia Ewangelii. My po prostu powinniśmy całą naszą tą dumę, całe te nasze różnego rodzaju poglądy schować gdzieś, jak to my mówimy, do kieszeni i po prostu może nawet przyjąć pewne zwyczaje, które panują w danym kraju, albo w danym miejscu, albo wśród danej grupy ludzi, albo mówić nawet ich językiem. Po to właśnie, żeby otworzyć drzwi i móc zwiastować im Słowo Boże. Ale to wszystko ma jeszcze inny wymiar. To wszystko ma jeszcze taki wymiar, który ma znaczenie też dla nas dziś w tej konkretnej sytuacji, która się dzisiaj dzieje. Wszyscy wiemy, że jest koronawirus, wszyscy wiemy, że są obostrzenia różnego rodzaju, wszyscy wiemy, że są pewnego rodzaju przepisy, które nakazują, aby ludzie nosili maseczki, albo żeby nie było, nie wiem, większych zgromadzeń niż pewna ilość osób. I ja wierzę, kochani, że my też w pewnym stopniu powinniśmy się do tego stosować. A więc jeżeli przychodzi do nas ktoś, kto na przykład prosi nas o modlitwę, ale mówi do nas, że powinniśmy, że jeżeli chce, żeby się o nią pomodlić, ale chce, żebyśmy na przykład nosili maseczki.
To ja wierzę, że my powinniśmy te maseczki włożyć i się o tą osobę pomodlić. Bo ludzie mają prawo się bać tego, co się dzieje. Ludzie mają prawo mieć inne poglądy niż my. A my, jeśli chcemy być sługami naszego Pana Jezusa Chrystusa, to powinniśmy postępować tak, jak święty Paweł pokazuje. Nigdzie w Słowie Bożym nie ma zakazu, żeby nie nosić maseczek albo żeby nosić maseczki. To nie jest coś, co jest związane ze służbą w jakikolwiek sposób. To są po prostu zalecenia naszego państwa w tym celu, żeby nawet nas chronić. Więc naprawdę, kochani, jeżeli ktoś przychodzi i mówi: kochani, pomódlcie się o mnie, ale chcę, żebyście byli w maseczkach, to my powinniśmy te maseczki włożyć i się o tą osobę pomodlić. Ja wierzę, że tego uczy nas przykład świętego Pawła, tego nas uczy przykład świętego Tymoteusza, o którym przed chwilą mówiliśmy. I to jest nauka, jak gdyby, którą ja odbieram ze Słowa Bożego. To jest nauka, która mówi nam, że wszystko to, co nie jest zakazane jak gdyby w Słowie Bożym, a co ja mogę zrobić, żeby dobrze służyć mojemu Panu Jezusowi Chrystusowi, to powinienem zrobić. Tak? Ja przynajmniej rozumiem te fragmenty, które przed chwilą przeczytaliśmy, te fragmenty, o których, które zostały przytoczone. Po prostu wszystko to, co jak gdyby jest przeszkodą w tym, żeby właściwie usługiwać w kościele, w zborze, czy też po prostu wśród ludzi niewierzących, to te przeszkody my powinniśmy usunąć. Zobaczcie, o ile włożenie maseczki, czy nie wiem, zdjęcie maseczek, jeżeli ktoś nie chce chodzić w maseczkach, nie jest jakimś wielkim poświęceniem. O tyle Tymoteusz został obrzezany i on już się potem nie mógł odobrzezać. Nie mógł zmienić na przykład. Okej, to ja już nie chcę być Żydem, w takim razie, nie wiem, nie mógł odwrócić po prostu skutków obrzezania. To zostało już na całe życie. Zostało to zrobione, żeby oczywiście głosił Słowo Boże wśród Żydów. Ale tego już się nie da odwrócić. To zostało na całe życie. My natomiast dzisiaj
Mam ci zabrać nagrodę?
możemy się zastosować, czy to do jakichś zaleceń, czy do innych różnych rzeczy, właśnie po to, żeby głosić słowo innym ludziom, ale to nie ma jakichś wielkich konsekwencji dla nas. To nie ma jakichś rzeczy, które zostaną nam na całe życie, więc to jest naprawdę niewielka cena, którą my płacimy za to, że możemy Bogu służyć i wykonywać tą służbę, do której Bóg przecież nas powołał, prawda? Kochani, także widząc te wszystkie fragmenty, które żeśmy przeczytali, zachęcam siebie i nas do tego, abyśmy po prostu szukali Bożej woli w tym wszystkim. Żebyśmy uczyli się tego, jak rozróżnić, które rzeczy możemy nagiąć, a które nie. Aby Bóg nas po prostu tego uczył.
Bo są rzeczy, które nie mają naprawdę większego znaczenia i są rzeczy, które są rzeczywiście istotne. No. My musimy przestrzegać przykazań, my powinniśmy przestrzegać Bożego prawa, ale są rzeczy, które naprawdę nie mają większego znaczenia i to są rzeczy, które my powinniśmy złożyć na ołtarzu tego, żeby pełnić służbę w domu Bożym. Także tym wszystkim chciałem zakończyć, zachęcając nas do tego, aby szukać Boga w tych wszystkich rzeczach. Amen.